Dzień dobry, mogę zapytać, czego Państwo tutaj dzisiaj poszukują?
Dzień dobry, poszukujemy pracy.
W jakim zawodzie, co Was interesuje?
W zawodzie w sumie jako masażystka, ale tutaj są, widzę w innych też kierunkach bardzo interesujących, na przykład wizażystka, jakieś kursy darmowe.
Ogólnie szukamy pracy sezonowej na wakacje.
Poszukuję pracy dla siebie jakiejś odpowiedniej, bo jestem osobą z grupą. Przynajmniej jak do tej pory jedna oferta pracy jest bardzo dla mnie ciekawa.
Jest 75 wystawców zarejestrowanych. Tak jak Państwo widzicie, jest wszystko poczynając od firm produkcyjnych, usługowych, poprzez urządzanie ogrodów, poprzez nasze już o innej nazwie Kelner, ale śruby, wrócił na rynek Transsystem. Pojawiają się nowi przedsiębiorcy, łącznie z firmą lotniczą, która nawiązała w tej chwili współpracę z zespołem szkół naszych.
Jesteśmy Greenfieldem, który w tej chwili powstaje i lada moment się otworzy w Jasionce. Jako nowa firma poszukujemy różne specjalizacje. Mechanik silników lotniczych, operator hamowni, tessela, ale również osoby zainteresowane pracą w dziale logistyki.
Poziom bezrobocia u nas w tej chwili od dłuższego czasu utrzymuje się na poziomie między 10 a 11% stopa. I mimo tego, że my praktycznie codziennie posiadamy około 100 ofert pracy, to te 3000 osób w tych rejestrach się utrzymuje. Konieczne są zmiany ustawowe, które muszą dopracować to, kto jest osobą bezrobotną. Bo tak zwany trzeci profil to w zasadzie nie są osoby zainteresowane pracą.
Obecnie poszukujemy pracowników na produkcję sezonowo i na stałe.
Jako portier, dozorca,
spedytorów, handlowców i kierowców.
Personel sprzątający,
spawacza, szukamy operatora maszyn CNC,
kasjer, sprzedawca, kierownik zmiany, kierownik sklepu.
I operatora maszyn, najlepiej walcarza.
Cały czas coś u nas się dzieje, cały czas się rozwijamy i cały czas potrzebujemy nowych pracowników również do biura.
Na brak pracowników cierpi przede wszystkim branża budowlana. Niekoniecznie muszą to być fachowcy, bo brakuje nam dużo ludzi do usług. Branża metalowa.
Poszukujemy spawaczy, operatorów CNC, konstruktorów, bardziej z doświadczeniem.
Ciężko znaleźć takich wykształconych?
Bardzo ciężko.
Nasz rejon to jest zagłębie w tej tematyce i po prostu no ciężko, ciężko. Też nie ma, powiedziałabym, taki problem, dostrzegamy, że kształcenia w tej tematyce.
Mamy ofertę kursów operatora spawaczy, operatora CNC. Wymogi ukończone 18 lat. To jest jedyny wymóg. No i oczywiście też zacięcie techniczne. Zapotrzebowanie jest ogromne, gdyż taki absolwent kursu, on praktycznie pracę ma zapewnioną, tak? Pracodawcy, że tak powiem, wręcz dobijają się o to.